Mauzoleum Emila Beckera wygląda tak, drodzy Państwo, za mną. Emil Becker był radcą prawnym niemieckim, który wybudował dla swojej rodziny, która była właścicielem pałacu w Maciejowej, właśnie te mauzoleum rodzinne, które było scenerią dla angielsko-amerykańskiego filmu Red Wood. Teraz podejdziemy parę kroczków. No ono oczywiście jest zniszczone, schody się zawalają. Główne wejście też jest yy, zniszczone. Tak jak, drodzy Państwo, wypada dla horrorów. Tak to wszystko wygląda. Jesteśmy na wejściu do krypty, drodzy Państwo, mauzoleum Emila Beckera, znajdującego się w Maciejowie. W dwa tysiące szesnastym roku był tutaj kręcony film amerykańsko-angielski Red Wood i był pozostawiony strach, taka maszkara. No niestety została zabrana. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I jak widzicie za mną wnętrze tego mauzoleum no po prostu jest puste, nie ma tej maszkary. Tutaj i tutaj. Tak więc, drodzy Państwo, ogromna krypta grobowa, mauzoleum. Yy, I tak wygląda wyjście z tego mauzoleum, pustego w tej chwili, pozbawionego tego y, potwora, którego można podziwiać tylko y, ze zdjęć.
Ale nie jestem rozczarowany, ponieważ dotarłem do tego mauzoleum. Nie było to łatwe, dlatego że to jest y, tak z boczku, ale mimo wszystko w lesie i teren jest y, trudny, bo po prostu zamaskowany. Będzie jeszcze kilka ujęć, jak to wygląda y, z perspektywy y, trochę dalszej. Tak więc, jeżeli ktoś będzie tutaj podążał, to wie już teraz, że tego potwora tutaj już nie ma.
Kiszka z wodą.
Co się stało?
Pan komendant mnie złapał z tym pudłem. Co wy tu robicie?
No to na pewno oni śledzili, a potem do komendanta i wsypa.
Wcale nie. Myśmy tylko przeprowadzali eksperyment z Jolą, czy się przestała bać.
Proszę pana, skąd pan ma ten futerał?
Ty nie zagaduj. Powiedziałem raz, że się nie wolno włóczyć po podziemiach. Co cię obchodzi ten futerał?
Bo, bo, bo...
Bo, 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 śmo. Zresztą i tak wszystko jedno.
Dlaczego?
Prezes się wszystkiego domyśla. Komendanta zaprosiłem na zabawę. Powiedziałem, że tam wszyscy będziemy.
No, może wymyślimy coś innego. Tyle roboty na nic.
Mam! Panowie, my możemy za was straszyć. Myśmy już raz straszyli. Perełka będzie Brunhildą Brandenburską. Efekty artystyczne weźmie na siebie mandaryn, a ja będę Bogusławem Łysym. Legalnie, nie możemy dopuścić do zrujnowania tej pięknej, zabytkowej sali rycerskiej.
Hm. Wiecie, że to jest myśl?
Uwaga, zaczynamy próbę. Ewa, pokaż perełce boczne przejście na basztę.
Dobra, chodź.
Chodźcie tutaj, chodźcie. Uwaga! Światło! Zgasło światło, uważaj. Wychodzisz? Nie bój się. To jest flesz fotograficzny zdalnie sterowany.
Fantastyczny pomysł.
No. I gadaj. Przebacz mi... No już.
Przebacz mi, Brunhildo! Przebacz mi, Brunhildo!
Dobra.
Cybernetyczny pomyślunek.
A z tych hełmów porobimy popielniczki.
Za popielniczki.
Wolnego, wolnego panowie, nie śpieszmy się. Jutro przyjedzie komisja.
O, nie zlękłem się duchów, nie zlęknę się i komisji.
E, tam komisja.
Zdrowie duchów, panowie.
Zdrowie.